Prawda jest taka, że ja wiem, co wy chcieliście w bandzie. Chcieliście założyć agencję OnlyFans. Chłopaki ci obiecali wielkie pieniądze, Ferrari z Boxdelem, że agencja OnlyFans to będą ogromny, ogromny hajs. I cię wystawili jako pierwszy strzał. Wyszedłeś na pośmiewisko, banda się rozpadła, więc musiałeś jakoś ratować wizerunek. No ale się średnio udało, nie? <clears throat> Dobrze, panie Boxdel, dobrze. Jakby tutaj jakieś dostaję wiadomości od Boxdela, że to broń Boże, to nie był pomysł chłopaków, żeby Denis zakładał OnlyFansa. Wychodzi, <laughs> że Denis sam wpadł na taki pomysł. Natomiast sceptycznie podchodzę do tej wypowiedzi, jakby pewnie cię dziwi, czemu nie wierzę ci na słowo. <clears throat> To tłumaczę. Proponowaliście i ty, i Ferrari, nawet mi, założenie agencji OnlyFans. Wiem, że Bannda to miało mieć to jedną z działalności bandy miała być agencja OnlyFans. I dziwnym trafem nagle jeden z członków zakłada OnlyFansa. Więc wydaje mi się, że to szło w tym kierunku. Natomiast jeżeli nie, jeżeli Denis sam z siebie postanowił bez żadnego planu po prostu wywalić kutasa we wzwodzie, w gaciach białych, w wannie, <laughs> no to w takim razie jest jeszcze głupszy niż myślałem. Ale no jest to prawdopodobne, no jest. No bo nie jest to najostrzejsza, mimo że Bannda to nie są ogólnie ostre kredki, nie ma tam temperówki raczej, to mimo wszystko no Denisa bym nie typował jako najostrzejszą, nawet w tym piórniku. Właśnie, kto tam jest najostrzejszą? Właśnie, ciężko w ogóle powiedzieć. Jeżeli miałbym typować, który z członków jest taki najbardziej ogarnięty, jeszcze na przykład 2 miesiące temu powiedziałbym, że Boxdel, ale na przykład po tych ostatnich akcjach, nawet tym, że go Szeliga wyjaśnił, to nie wiem. Zonego nie znam w sumie. No bo wiecie, to tam na ostatnim streamie, co wam pokazywałem, że Boxdel powiedział, że dlatego tak nazwał żonę Szeligi, bo zobaczył jej wypowiedź, że ona się śmieje tam z męża. A ta żona pokazała, że ej, ale ta wypowiedź była kilka tygodni po tym, jak ty się wypowiedziałeś. I ja to sprawdziłem i faktycznie. Więc jeżeli takie błędy Boxdel popełnia, to już to nie wiem.
Może Zony jest najbardziej tam kumaty. No bo Zony się po prostu zakochał, nie? Też tam średnie robi decyzje. I te skrzynki chyba tam ma ostro na koncie. Ale głównie Zony jest jebany za... Ale tak jak mówię, nie znam Zonego. Być może jest najgłupszy z całej ekipy. Wydawał mi się Ferrari też, bo dużo osób mi mówiło, że Ferrari tylko udaje dzbaniaka, ale że jest inteligentny. Ale kurwa, że spośród wszystkich możliwości on zaczął gadać, że no chciał się ze mną spotkać, bo chciał walkę zorganizować Boxdel bez jednej ręki i nawet nie powiedział o tym Boxdelowi, mimo że go miał obok siebie w tamtym okresie. To też tak trochę Ferrari straci w moich oczach. Chyba lepiej już by było, jakby powiedzieli, że no chuj, chcieliśmy cię zlurować. No jakby rozumiem wszystko, no ale czemu nie powiedział Boxdelowi o tym, że miał pomysł takiej walki? Tłumaczył się, że no bo ja byłem pewny, że Boxdel się zgodzi. No ale to kurwa było. Ej, słuchaj, w ogóle mam taki pomysł. Napiszę do Wardęgi. Przecież widywali się wtedy, nie? Takie to jest turbo dziwne. Mówicie, że Zony też tępy? No ciężko, ciężkie pytanie się wylosowało.